Bardzo serdecznie z tej strony Sniki, zapraszam was do kolejnego odcinka. Jak pamiętacie, w ostatnim odcinku mieliśmy najazd na Opokę Wieków. Wróciliśmy się, nasz sojusznik nam pomógł.
Alarielle, Great Gravelo,
Nie zajął nam na szczęście, zostawił tą prowincję, więc cieszmy się z tego bardzo. I teraz po prostu nie mam za bardzo pieniędzy i zastanawiamy się, co robić dalej, gdzie by tu się przemieścić. Tutaj widocznie no to miasto, nie? To by można było wyczynić. Ogólnie grałem ostatnio na streamie sobie, czasem streamuję jakby coś z kampanii Jaszczuroludziami czy innymi, też inne gry zalecam oglądnąć, polecam z miłą chęcią, zapraszam oczywiście serdecznie.
Alarielle the Evergreen,
Mm. Archiwum, dobra. Że naprawdę staram się też streamować z gierki, streamowałem, było bardzo przyjemnie. Testowałem stabilność, już nic mi nie wywala na Team Directie, naprawdę spoko, leci też klatki. Może w bitwie nie jest tak wesoło na Team Directie, ale na mapie jest wszystko stabilnie i tak dalej, więc po prostu mijamy turę i wkrótce lecimy pod Tor Anlec przez bramę Feniksa, żeby po prostu roznosić mroczne elfy, no i toczyć naszą wojnę, która jest bardzo ważna.
Mistress of the Undying
No i chcielibyśmy, żeby była... No i żeby coś tutaj porobić fajnego, nie? Tutaj mamy sojusznika militarnego, więc myślę, że jest fajnie, jeśli o to chodzi. Dobra, przyspieszmy. I po prostu sobie lecimy dalej. Mam nadzieję, że seria cieszy się dobrym odbiorem. Dzięki wam za każdą interakcję, każdy komentarz, każde łapki. To jest seria dodatkowa, która służy jako dodatkowemu po prostu tutaj regularno oczywiście. Tutaj każdy miesiąc zawsze pamiętajcie, na moim y, tle na kanale zawsze jest napisane, w które dni, zazwyczaj o siódmej godzinie, są dane odcinki danych serii, więc jeżeli chcecie być na bieżąco, o tym nie zapominajcie.
Alarielle the Evergreen,
Dobrze. No, lecimy sobie dalej.
Priestess of Isha.
Myślę, że można iść w tryb marszu.
We shall Greetings, my children.
Dobrze. Rozwijamy się, to jest super. Jeśli chodzi o te odłamki, to jesteśmy bardzo słabo. Ogólnie to, to nie daje odłamków, nie? No nie. No dobra, cóż. Szału nie ma, gramy naszą tak wstępnie jeszcze, wiecie, nie mamy doświadczenia w tej grze. No i to też trzeba wziąć to pod uwagę.
Ale fajnie się mi grał jaszczuroludziami też. Ale elfy są jednak ci strzelcy, to jest coś fajnego. Takiego ładnie to wygląda i też fajnie się gra. Ogólnie wczoraj oglądałem filmik odnośnie Trzech Królestw i tam było powiedziane, że bitwy będą zwiększone liczby oddziałów. Czy wiecie, często były mody, które zwiększały. Ogólnie podstawą, wiadomo, na moim procesorze tym to jeszcze nie jest możliwe, ale na tym jak kiedyś ulepszę, mam w tym roku taki plan. I to też dla siebie i też oczywiście dla kanału, żeby go rozwijać ewidentnie. Dobra, czekajcie chwileczkę. Dobra, dokumenty. Dobra, zyski wpływu, niezadowolenie wzrosło, no ale dobra.
Alarielle the Radiant.
Ustawimy się tutaj, zmienimy już potem na zwykły tryb.
High Priestess.
Brama Feniksa może się ulepszyć, mogłoby być, bo to jest jednak ważny dla nas garnizon. Wracając do Trzech Królestw, Three Kingdoms, to po prostu, mm, jakby to powiedzieć, lecimy sobie dalej, yy, toczymy wojny, w sensie tą bitwy będą i tam będzie coś takiego, sorry, zamieszało mi się, a będzie coś takiego, że będziecie mogli mieć tę taką ekstremalną liczbę oddziałów, czyli dwieście czterdzieści dla piechoty oraz łuczników i sześćdziesiąt dla kawalerii, nie? Mody to udostępniały w niektórych.
Those who speak the truth are always welcome here.
No, mam więcej rzeczy do eksportu, ale, ale elfy wysokiego rodu są przydatne. No i potem macie większy rozwój, w sensie więcej tego wojska. No wiadomo, to męczy też procka i grafika, nie? To też będzie miało swoje odzwierciedlenie. Ale to jest na tym samym silniku, co wszystkie Total War od Roma dwa. Więc ten silnik powinien być tak zajebiście zoptymalizowany, że to powinno być zajebiście chodzić, nie? Ale niby dalej tak nie jest. Wiadomo, Warhammer dwa już widać, nawet ja to widzę.
Light in the darkness.
I czytałem wstępne recenzje i tak dalej. Było widać, że już był w miarę taki ogarnięty, nie? Nie jak y, Attila, która potrafiła mieć mało, bardzo mało klatek.
Servant of light.
W ogóle na najniższych ustawieniach w ogóle klatek. Nie? To jest była paranoja, nie, nie polecam Attyli ostatecznie. Stwierdziłem, że mi się nie podoba. No ale dobra, rozkwit życia, możemy tutaj coś, czy jeszcze nie? Rumaki nie możemy, szkoda, fajnie było mieć rumaka. Tarcza Safery, bierna umiejętność, trwałe.
To jest typowe zaklęcie, nie? Regeneruje przed walczący. Dobra, niech mają życie. Tryb normalny.
Alarielle the Everqueen.
Możemy jeszcze zrekrutować jeden oddział. Aha, bo to nie możemy tutaj go rekrutować. No cóż, cóż tu poradzisz. O, mamy nowe miasto, dostępne nowe rzeczy. Chciałbym tutaj na pewno... Który mamy budynek trzeci, nie? To już powinniśmy móc to robić, nie? Są mało funduszy, nie? A tutaj już maga możemy. Możemy balisty szpony. Rydwan Styrakos. Skażenie, kaplica. Przyboczna, siostry Averlonu. To to będzie chyba. Galeria przybocznych. Będę próbował to zrobić. Dobra. Albo coś do... Żeby móc gospodarcze technologie. Zobaczymy. No i właśnie będzie można większy oddział. Ja wiadomo lubię takie też nie za duże, bo to wiadomo trzeba ogarniać i też bitwy są bardzo chaotyczne czasem. Wiadomo, to jest fajne. Jak się już ogarnia grę, to naprawdę takie duże armie. Jak wiecie, macie komp, który to obsłuży, to się naprawdę świetnie gra. Ale mój procesor nie jest przystosowany do Total Warów. Powiedzmy sobie szczerze, nie wiem czemu go... Podjąłem taką decyzję, że go kupiłem kiedyś. Jakbym kupił piątkę, to o! To każda to nowa gra czy coś, spoko. Ale dobra, wtedy taką decyzję podjąłem, był dość tańszy, fajny, no i sprawdza się oczywiście, do obróbki czy coś. Mm. Na to nie narzekam. Nie to chciałem. Pa, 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 wytyczne, wrzęd nie chcę, technologię. Wielkich orłów, jazda konna. Żeby to mieć, musiałbym mieć elfią ambasadę. No dobra. Albo archiwum. Lek... Archiwum bądź elfia ambasada. Aha. Mało tutaj. Elfia ambasada bądź archiwum. Dobra, nie tak, tutaj. Są pastwiska, nie? To są konni. Konni są. Też mam zbudowane. Elfia ambasada to było rozwój handlu, nie?
Tylko że to jest strata naprawdę dobrego perka, jeśli chodzi o to, nie? O wojsko. Hmm. No, brak skażenia pozwala siostra Warlonu, nie? Skurde. Szprycha, szprycha niezła. Idę w to na razie. Dobra, już taką decyzję podejmuję.
Queen of Avalon.
Ustawiam się trochę dalej.
Chosen of Isha.
No i, i lecimy. Tutaj w ogóle nie wiem, czy chyba nie ma podatków, nie? A, w ogóle tutaj nie ma czego podatkować, bo to jest tylko wojskowe. Aha, dobra.
Mistress of the Undying Forest.
Wiem, że można dużo rzeczy zbudować. Widzę, widzę. Ale produkcja drewna, no też spoko.
Madness weakens the tree.
Pomiń powiadomienie, ja wiem, co ja chcę zbudować. W następnej turze to będę robił. Chcę mieć więcej przybocznych. Żeby też rozwijały prowincje, bo one chyba mogą. I chyba w sumie moja bohaterka może mieć tego boosta, czy w sumie może mieć kilka przybocznych, nie? To jest super fajne. Nawet w armii chyba. Przekonamy się dokładnie. Trzeba z takich rzeczy korzystać. No idziemy dalej na wojnę, nie? Zobaczymy, jak tam mroczne elfy. Mamy doświadczone oddziały wojenne. Doświadczone wojną. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie pomyślnie. Mm. Elerion to są nasi sojusznicy, więc mam nadzieję, że nic nie odrobią głupiego. Oni też mają bramę gryfa, bramę jednorożca i tak dalej. To jest taki podzielony jakby elfy od mrocznych elfów, takimi właśnie garnizonami, dość silnymi garnizonami. Pamiętam, że podjęcie bramy Feniksa kosztowało nas sporo wojska. Początek trudny. No tempa wielkiego to nie mamy. Takie mam zdanie, ale się fajnie gra.
The winds are rising.
W imię Kaledora. Pędrze szkolony w pradawnych przyjąć ci wierność i wsparcie. Okej, okay, fajnie. Gdzie on był? Kurwa, zniknął mi.
Our traditions make us strong.
Nie go widziałem. Gdzie ja go zgubiłem? Widzieliście go? Aha. A w stolicy jest. Bohaterowie tu będą. O, jest, dobra.
Mage of Ulthuan.
Co ty możesz robić? Kradnij technologię, rana, armia, blokada armii. Dobra, lecisz do armii.
The winds hearken to me.
O, fajne to, to lubię tych bohaterów. To akurat mi się bardzo podoba. No i lecimy. Siostrę Averlonu i przyboczną.
Dobra, czekamy na niego. Już tutaj się
Priestess of Isha. My path is clear.
ustawiamy. Myślę, że jak przyjdzie mag, to nam pomoże.
I hear the Kadaif.
Oczyszczanie spaczenia. Fajne, to się przydadzą mi się te ziomki tam.
Order will triumph.
Dobra. Rozwijamy się fajnie, wojsko też robimy też fajnie. No i mam nadzieję, że Trzy Królestwa będą fajnie chodzić, też się fajnie będzie grało, streamowało i w ogóle naprawdę jak wyjdzie i mam nadzieję, że nie będzie miał zaliczeń, to będę starał się codziennie robić streama. Myślę na pewno około trzy godziny. Myślę, byłoby spoko, codziennie po trzy godzinki.
We have much to discuss.
No i też wiadomo, trzeba nagrać serię, nie?
Join me.
Pakt o nieagresji. No, o nieagresji jeszcze mogę. Więc y, będzie fajnie. Już niedługo pewnie premiera. Zależy, w jakim odstępie czasu będę wypuszczał odcinki Warhammera. Wiadomo, jeżeli chcecie na bieżąco ze mną porozmawiać, mieć wpływ na kampanię czegośkolwiek, zapraszam bardzo serdecznie na moje streamy. I zapraszam do aktywnego udziału na moim kanale, ponieważ mam masę też innych serii, więc z Total Warów starałem się bardzo często je wykonywać.
I see the truth hidden behind your lies.
Um, Nie chcę paktu o nieagresji. Będziemy często je wykonywać i walczyć.
We are the guardians of
I w sensie miałem.
By the White Tower. Ladriel, grant me your sight.
Mhm. Szlachcic. Szlachcic był dobry do,
A noble heart.
do rozwijania handlu, nie? I to jest problem, czy ja go chcę w wojsku, czy ja go chcę jako, jako fajnego ziomka, nie? Ale on jest... On ma tutaj fajne do walki, nie? Nie będzie walczył, przyda się. Wojsko zawsze się przyda. Sorry, że to tak będzie, czekajcie, dobra. Tutaj. Mam nadzieję, że będzie fajnie wszystko. Mag już wkrótce do mnie dojdzie i będziemy toczyć wojnę.
I hear the Kadaif. Alarielle the Ever-Queen.
I ty co ty chcesz?
Light of Avalon. Ulthuan's Queen.
No ja na razie nie wiem.
Short-sighted.
To jest, to jest stolica, nie? I to jest dość dobry garnizon.
No.
Queen of Avalon.
Koniec tury.
No ale też stymuluje rozwój, rozwija handel, jeżeli nie walczymy. Cały czas to się mimochodem dzieje, nie? Mm. Trzeba kupić kiedyś Warhammera jedynkę i potem ponagrywać z tej prawdziwej mapy. Jak trójka wyjdzie, to będzie ciekawe. Dobra, Tor Anlec jakby zajął, to będzie ciężko, bo to jest jednak stolica, ale zajęcie stolicy... Tutaj oni są też zajęci wojną, więc...
Welcome to the court of the Everqueen.
To jest Tiranok. Tiranok to jest jaka frakcja? Nie chcę z nimi wojny for now. Naprawdę, mam swoją wojnę. I staram się ją będę wygrać oczywiście. Mam swoje potem kapłanki, wszystko będziemy nawracać, niszczyć spaczenie i będzie zajebiście. On poszedł w tamtą stronę. Dobra, super. Przemieścił się. Bo zobaczył wychodzącą armię. Okej. No to fajnie. Nie mogę mieć wszystkimi super sojuszy, bo z kim ja potem będę walczył. <laughs> Ogólnie trzeba mieć też floty chyba, żeby przemieszczać wojska, nie? Nie da się, że po prostu wchodzę w, w wodę.
Her light shines upon me.
Życie w lagunie. Dworzanie często spędzają na dworze mnóstwo czasu, przesiąkając duszną i pełną intryg atmosferą Loterno. Posłańcy króla Feniksa pojawiają się w ich kwaterach, rozsiewając pomocne lub szkodliwe informacje. Król zaś może ułaskawić lub utrudnić życie dworzanom. Wszystko zależy od jego kaprysów. Dobra, straciliśmy trochę wpływu, no ale
Your command?
taką podjęliśmy decyzję.
I sense items of power.
Dalej nie doszłeś.
Mistress of the Undying Forest.
A czyli jak jesteśmy w armii, to też. I ty jesteś tą strzelcą, strzelającą babeczką, nie? E, Elfi rumak, najlepsza rasa koni i chyży. O, fajnie na rumaku, nie? Czemu się to zmniejsza? Obrona od odstrzału, aha. Premia do szarży. Hmm. Siła broni większa. Dyscyplina mieszanników. A, weźmiemy rumaka, nie?
Darkness will never conquer light. Everqueen of Ulthuan.
No to wziąłem.
Noble and true. Welcome.
Isha, guide me.
Dobra, budynki możemy zrobić. To do drewna, do handlu chciałbym na pewno. I lecimy na Tor Alnlek. Będziemy tutaj walczyć, nie? Lothern jest silną frakcją elfią, z tego co widzę. Elfów wysokiego rodu. A jeżeli wam się nie podoba, to też dawajcie znać, to nie ma problemu. Każdy komentarz, każda interakcja krytyczna, w sensie e, feedbackowa jest zawsze, zawsze pożądana. Każda interakcja to jest bardzo ważne dla mojego rozwoju, więc y, serdecznie zapraszam. O, przegrał. Ale nie, po prostu nie wiem, przegrał, zajął ciul ich wie. Będziemy mieli maga, mamy tego i tego i przyboczne. Oj, to będzie piękna armia elfów, cudowna, zdolna i w ogóle. Dobra. Nie wiem, jak wam się podoba ogólnie Warhammer. Dajcie opinię ogólnie o waszej opinii o Warhammerze, jeżeli oglądaliście.
Lust for revenge consumes them.
Dobra.
By Hoeth. Ladriel, grant me a sight.
To tamtędy po prostu się długo idzie przez te lasy.
Alarielle the Radiant.
A i teraz nie dochodzę.
The greater good.
Gdzieś, że ten mi tu nie przylezie, nie? Znaczy nie sądzę. Mamy naprawdę czterech ziomków w armii. Tutaj kaplicę Tcheina zająć. Rozwijamy się, nie? Super. Potem czwórka, piątka i sześć. Czyszczenie spaczenia, rozwój handlu stymuluje rozwój. No i super. No i nie możemy za bardzo za wiele rzeczy robić. No więc z technologiami jest inaczej w każdej frakcji. Tak samo w Jaszczurludziach są inne technologie, inaczej też działają. Więc trzeba się do tego przyzwyczajać i tyle. Ciekawe, czy się uda wygrać nam tą kampanię, nawet jeżeli nie, to i tak super będzie. Muszę to bardziej dokładnie przewidywać przyszłość. On idzie na Wyspę Ocalenia, a bo ma wojnę z nimi. A, spoko. No, naprawdę poszaleli. To jest nasz sojusznik, czy nie? Nawet nie wiem.
Chyba tak. Ten pierwszy nie jest naszym sojusznikiem chyba. No nawet nie wiem, jak to mogę nie wiedzieć. No cholerę podobni są. <laughs> Nie pamiętam. A w ogóle jak tam też mam nadzieję, że pamiętajcie, że Buluma nagrywam. Najlepsza seria ever na moim kanale. Jeśli chodzi o strategię. Naprawdę najlepsza seria ever. E, więc polecam serdecznie też do niej zajrzeć. Tutaj się coś działo. Frakcja zniszczona. Kaledor. Krwawy Mor.
Noble born.
Gdzie to jest? O tam, przez morze, tutaj, au. Dobra. Dzieje się wojna z chaos, chaos nadchodzi.
No!
Zbuntowane elfy, aha.
Everqueen of Ulthuan. End their lives.
Mm, no nie powiem, nie chcę potracić, więc myślę, że po prostu
Kill them.
po prostu zrobimy sobie jeszcze te.
We fight for the greater good. Chasten them.
Może do nas wyjdą i wtedy będzie łatwiej ich w ogóle pokonać. Dobrze. Kasy szału nie ma, dupy nie rwie.
Asuryan guides our
Kolejna turka. Szybko te turki dość lecą. To jest... Zresztą początki zawsze są, mamy mały kraj, więc nie musimy wiele ogarniać. To jest proste i logiczne. Tego też fajnie, fajnie. Fajnie, że było fajne tempo. Dopiero trzeci odcinek, trzydzieści tur, spoko. Ciekawe co przyjdzie, przyjdą bitwy na takich potężnych armii, potężnych bohaterów herosu, chaosu. To może być ciekawe bitwy, naprawdę ciężkie bitwy. Flota grozy, tutaj floty, różne takie skaweni, różni piraci tu są w tych regionach. Trzeba na nich uważać.
Welcome to the court of the Everqueen.
I'm so sorry. Przepraszam. Mamy Elrionem sojusz, a ty jesteś... Elyrion, no właśnie, czemu nie mamy umowy handlu? Ale mi się kichnęło. Może nie mogliśmy. Też jest to możliwe. Handel to zawsze więcej pieniędzy, zawsze produkcja, handel, wymiana handlowa jest korzystna. Przepływ surowców, przepływ materiałów, przepływ ludzi. To jest bardzo ważne dla każdego państwa, nawet w dzisiejszych czasach. Tym więcej się produkuje własnych zasobów, więc i tak dalej. Polska ma bardzo fajne zasoby, które służą nowszym technologiom.
Out the horn of Usha.
Coś się dzieje w bramy Feniksa, no ale co ja poradzę?
For Avalon.
Nie wiem, czy już atakować, czy nie.
Lakai Isha. They must die.
Hmm, hmm, hmm. No nie spadaj mi za bardzo.
To battle! Asa, attack!
Cichaj. Co się tu dzieje? Epoka wieków może się rozbudować. Czemu się obróciło?
We fight for the greater good.
Um. Większe miasto, większe hajsy. Dokładnie. Myślę sobie jeszcze jedną turkę. Zajmiemy to miasto i będziemy kończyć na pewno odcinek. To będzie taki punkt zwrotny odcinka. Potem będzie ruch na kaplicę. Konfederacja. Co się stało? Aha. Czyli połączyli się jak Konfederacja Corwin, Leroy, Brown i Narodowcy. Nie mogę takich słów, bo... Ale... Tutaj jest miecz tego chyba, nie? Przejęli. Serio rozwiązano pakt handlowy? Niedobrze. Zawarli Konfederację, będą bardzo, bardzo silni. No, w ciul będą silni. Nie za wesoło. No ale dobra. Tu coś płynie, truchtacze z szarego przylądka.
Cleanse this realm.
Trzeba to zająć, szkoda czasu, nie?
This world needs us.
Ale zapiszmy, jakby coś, jakieś oddziały dobre padły. Nigdy nie wiadomo.
Sound the horn of Isha.
Żaden dobry oddział nie padł, tylko zwykli włócznicy. No to będzie. Okupację oczywiście nie będziemy tutaj plądrować, ani nic.
Take what you must. Hoeth grants me wisdom.
Będziemy... Zyskano pancerz. Pancerz, pancerz, pancerz przeznaczenia. Plus sześć, plus dziesięć, plus dziesięć. Okej, a ja mogę komuś ją przekazać, czy jakiemuś na przykład takiemu ziomkowi?
Their soul is pure,
Oczywiście, że mogę jej przekazać. E. No i super, niech ma, bo ona zawsze ze mną walczy od samego początku.
noble and true.
Zupełnie straty, zapełnij wpływy.
Dobra, a ty, magu,
A faithful servant.
magu, będziesz tutaj naprawdę robił świetne rzeczy. Zwiększa szanse na... No, to jest fajne. To mi się akurat podoba. Tak, tutaj możemy zrobić coś do przychodów.
Queen of Avalon.
Werbunek. Nie mamy budynków regionalnych, więc trochę lipa. Dostoki, a nie mamy za bardzo nic. Dobra, trzeba zapisać gierkę. Oczywiście dzięki wam za uwagę na pewno. Dzięki wam za każdy komentarz, każdą interakcję. Zapraszam do lajkowania, do subskrybowania. Żebra moto niech i tak i będzie, ale ja uważam, że jeżeli warto, a sądzę, że stosunkowo warto, chciałbym, y, żebyście wpadali na następne odcinki. Dzięki wam za uwagę, tych trzeba będzie zabić.
Unlikely.
Mają wielkiego orła i dwunasty rok. Mm, więc y, do zobaczenia. Dzięki wam i do usłyszenia. Bye bye.